Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.10 moda, który się nazywa Blood Magic i dodaje nam magię, którą możemy używać za pomocą naszej krwi. Wow. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Blood Magic Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie, mamy piękny taki obrazek, krew się leje, coś tutaj można sobie poczytać, tu można sobie pooglądać na ten temat wideo, spotlighty i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest download link, jest w poście numer 3. Zatem zjeżdżamy do postu numer 3, to jest post numer 2, tu jest post numer 3, no i tutaj, i tutaj, i tutaj jest download and installation i tutaj jak klikniemy, to każą nam przejść tutaj na tę stronę. Jak klikniemy na tę stronę, przeniesiemy się na taką stronę, tu dokładnie w to miejsce. <clears throat> Dokładnie w to miejsce i jak klikniemy na Files, no to tutaj stąd klikamy na wersję 1.7.10, najnowsza wersja zawsze jest na samej górze, taka z literką R nas interesuje, zatem klikamy tutaj i stąd pobieramy plik. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.10. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 425, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 425 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.10. I uwaga, w filmiku 425 ja instaluję Forge'a z końcówką 1152, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma w tej chwili numer końcówki 1291 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10 i ten folder .minecraft sobie skopiować gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy. I uruchamiamy launcher, żeby sprawdzić, czy działa, czy się coś nie crashuje. I tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1291, tutaj też to widać. Klikamy play i czekamy, aż się uruchomi gra. I jeszcze momencik, zaraz będzie czarny ekran. O, już jest czarny ekran, zaraz będzie logo Mojanga. No, czekamy, czekamy. Logo Mojanga, gdzie ty jesteś? Jest. No i zaraz będzie strona startowa. Mojang. Strona startowa. Jest. Wchodzimy w mods i tutaj gdzieś będzie. Jest. Blood Magic Alchemical Wizard. Wizardy nawet. No i gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I nam się zaraz pojawi nasz świat. Jest. Jest. Klikamy E jak ekwipunek. No i tutaj mamy wszelkie możliwe możliwości, które nam daje ten mod. Jak widzicie, jest tego sporo. Może zaczniemy od tego, że on nam daje taki ołtarz, w którym składamy naszą krew w ofierze. <laughs> I ten ołtarz się robi w ten sposób, że trzymam na ten strzałkę, klikam R, no i są to kamienie, piec, dwie sztabki złota i diament. I wtedy powstaje nam taki ołtarz. Do tego ołtarza jeszcze się przydaje, to jest ołtarz w tak zwanym tier 1, czyli jakby pierwszy poziom. No i potem jeszcze trzeba sobie wykonać poziom drugi i tak dalej, i tak dalej, trzeci, czwarty i w ogóle I to nam się też przyda tutaj coś takiego, co się nazywa Weak Blood Orb. I to właśnie jest orb, który magazynuje naszą krew. I to jest też tier 1, 2, 3 tutaj po kolei. No i takiego orba się robi w ten sposób, że się robi tak, że do tego już zrobionego ołtarza wrzuca się diament i wtedy nam powstaje taki orb. I co jeszcze nam się przyda? Taki sigil, sigil, sigil. On jest chyba ten, nie. Taki musi być, o taki. I jego się robi w ten sposób, że taki pusty sigil się wrzuca do tego altara. <laughs> Taki pusty sigil i szkło i ten właśnie nasz orb, który pobraliśmy, a pusty sigil się robi w ten sposób, że do ołtarza się wrzuca kamień. Ok. Także ten nam się, który to był? Oj, oj, już zgubiłam. Ten nam się przyda, ten orb nam się przyda i ołtarz nam się przyda. I jeszcze nam się przyda coś, czym możemy się skaleczyć, żeby naszą krew pobierać, czyli Sacrificial Knife. I jego się robi w ten sposób, że szkło, złoto, srebro, żelazo i jest. Także też sobie pobierzemy. No i postawmy sobie takiego właśnie, taki ołtarz mamy postawiony. Teraz w okolicy ołtarza stojąc sobie się skaleczmy, czyli klikamy po prostu prawym przyciskiem myszy, jesteśmy blisko ołtarza, prawym przyciskiem myszy na siebie i jak widzicie z serduszka mi znikają, pobiera się właśnie moja krew do ołtarza. No i teraz ten orb nam zmagazynuje tę krew w sobie, czyli musimy najpierw go przypisać sobie, bo on jest nieprzypisany. I teraz jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, pobrało nam ciut krwi i jest już, że ja jestem jego właścicielem. No i teraz jak wrzucimy go do tego, to on pobiera tę krew. A ten sigil z kolei jest przydatny do tego, żeby po kliknięciu na ołtarz prawym przyciskiem pokazuje nam, że jest to ołtarz tieru pierwszego i ma 10 tysięcy LP, life point chyba, czyli punktów życia w sobie. No i ten właśnie orb nam zmagazynował tę krew. Możemy sobie go teraz zabrać ze sobą i sobie iść.
Tutaj jest jeszcze dużo, dużo do wykonywania, także proponuję, żebyście sobie obejrzeli właśnie te filmiki, które są na stronie, z której pobieraliśmy moda. No i oczywiście, jak widzicie, nic się nie crashuje, także ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z Wami machając orbem. Pa, pa!
L L L L L L.